Cześć, witajcie, ja jestem Chudy i jest dzisiaj ze mną znowu najemnik.
Siemka.
I witam was ponownie w karierze dwóch menedżerów. Graliśmy trochę poza odcinkami, próbowaliśmy się ze sobą zgrać i doszliśmy do wniosku, że potrzebne są zmiany w składzie. I tak oto wygląda nasz skład w tym momencie. Gram na dwóch napastników, myślę, że to się dobrze spisze. Lavezzi gra jako pomocnik ofensywny.
Zdjęliśmy go za Özila.
Tak, ponieważ jest szybszy, a my lubimy zawodników szybkich, lubimy grać szybko. <laughs> Więc to myślę, że będzie dobre i może w końcu strzelimy jakąś bramkę i pokonamy Tottenham. Okej. Myślę, że teraz już to musimy wygrać.
Tak, dużo meczy graliśmy ze sobą.
Tyle trenowaliśmy, wygrywaliśmy, w sumie nie zawsze, ale
W większości.
zgrywaliśmy się i doszliśmy właśnie do tych wniosków, co mówiliśmy wcześniej i mamy teraz skład w miarę szybki oprócz Ba. Myślę, że w połowie sezonu go jeszcze wymienimy, to na to.
Mhm.
Na jakiegoś szybszego. Będziemy budować skład pod szybkość. To lubimy, tak nam się gra dobrze. I myślę, że uda nam się wygrać. Rozgrzeweczka. I wchodzimy na boisko z Tottenhamem.
Ale dobra, gramy, gramy.
Spać mi się chce. Łoś! Uff.
Ło.
To było niebezpieczne. Myślałem, że to będzie bramka. To była stuprocentowa sytuacja.
Ja też.
A spalony.
Ale spalony.
Chociaż tyle.
No i w sumie nie trafił.
No tak. I dobrze, ba.
Ba.
Szybkie podanie, szybkie podanie. On nie może być długo przy piłce.
Czekaj, biegnij, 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 biegnij.
Teraz. Teraz, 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 teraz.
Nikt do...
Spalony będzie.
Nie, dobra, dobra. Widzisz.
Kurde, faul.
Chciałem podać akurat tamtemu, no ale dobra.
I tam, do Ba.
Już.
Demba Ba, Demba Ba, uderzenie, Ba, prawie. Obronił to Hugo Lloris.
Dobra.
I Chamberlain. Dośrodkowanie. David Luiz, bramki nie ma, ale się Luiz szybko wbił w tą piłkę.
Nie ma bramki. Kurcz. Szkoda.
No.
Dobra sytuacja.
I Demba Ba. Wilshere.
Wilshere.
Jack Wilshere. Wilshere.
Tutaj jest. Tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, czekaj.
Wilshere tam. Wilshere do Walcotta. Pierwsza piłka, strzelaj! Walcott!
Nie ma bramki znowu!
Technicznie uderzasz?
Nie.
Aha. No Walcott nie trafił.
Widzisz?
Jak on mógł to zrobić? Ach.
Już mógł na bliższy słupek. Wow.
I koniec pierwszej połowy w tym momencie. Wynik 0-0. To nie, ani nie jest korzystny, ani też niekorzystny. Taki przeciętny. No dobra.
Nie jest źle.
Zaczynamy drugą połowę.
Mamy swoje sytuacje, a oni też mają, no ale...
A chwila, kogo mamy na rezerwie ciekawego?
Sorry.
Bo Czy Özil byłby lepszym napastnikiem niż Ba?
No nie wiem. A no, od Ba? W sumie według mnie mógłby być.
No.
Ale on nie jest szybki, ale Demba Ba w sumie też nie jest szybki.
I teraz jest szybszy od Ba.
Dobra, spróbujmy.
Spróbujmy Özila. Tylko nie wiem, czy na prawej, czy na...
Dobra tam.
Lepiej by było, jakby grał zamienić go jeszcze z Ibarbo chyba, bo on jest lewonożny, a Ibarbo prawo.
A i Barbo na atak. No to jest...
Nie, z Ibarbo, z Lavezzi, o może tak. A nie, Özila jest nie.
Nie, Lavezzi dobrze.
Lavezzi dobrze się na tej pozycji spisuje. A mi chodzi, że z Ibarbo, bo lewonożny jest Özil, chociaż może.
I Walcott teraz. Podejdź do Walcotta.
Nie wiem. Teraz dobrze. Walcott. A, to jest Özil.
Do Özila.
Dobra. I niedobrze teraz, trzeba ich zatrzymać, nie wychodź, czekaj, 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 dobrze, Gibbs. Gibbs nas teraz ratuje.
Dobra. Trzeba zabrać mu piłkę, bo mają... Dobra.
I
Nadal mają niebezpieczną sytuację.
jest Sania. Sania do Chamberlaina, podaj do przodu. I Barbo.
I Barbo.
I Barbo do Özila, Özil, bardzo dobrze, Özil, Özil, strzelaj, lewa noga, strzelaj, Özil, yeah, nie ma bramki. Mesut Özil. Nie trafia.
Mieliśmy szansę wygrać ten mecz.
Dokładnie.
Znaczy nadal jest szansa, ale... Czas leci. Nie ubłaga. Dobra.
I jest Özil, Özil, dobrze, Mesut Özil.
Nie wiem czemu, ale on puścił tą piłkę.
Ja nie mogłem się ruszyć w ogóle przez chwilę. Jakby mi się pad chyba rozłączył.
Dobra, przyjąłem piłkę.
I podaj, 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 nie podawaj. Podaj.
To podać czy nie?
Podaj. Dobra. Wilshere. Wilshere do Walcotta, podaj. Özil, Özil, Özil.
Strzelaj.
Mesut Özil, Mesut Özil!
Nie ma bramki znowu.
Niech to. Atakujemy w końcówce, ale nie możemy nic zrobić, no.
I teraz właśnie w takiej sytuacji Demba Ba by się przydał.
Broni Hugo Lloris. No, ale Hugo Lloris broni. Ale ba nie wiadomo, czy by podchodził pod bramkę, tak jak Özil. Podaj przód, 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 przód.
A w sumie racja.
Nie! Końcówka meczu. Już gramy doliczony czas. David Luiz. Dawaj, dawaj, tu Özil, Özil, Özil. Özil.
Jestem, wysuwam się.
Özil. Özil, no. Trochę skoczyła mu ta piłka, ale utrzymał.
Podaj.
Özil, Özil do Lavezziego, Lavezzi. Lavezzi, podaj tu gdzieś. Dobre, niedobre. I w tym momencie powinien być zaraz gwizdek sędziego, zremisowaliśmy 0-0. Ale to nie jest porażka, jeden punkt w końcu zdobywamy, widzę.
Aj, szkoda.
Pierwszy punkt. Tottenham łatwym rywalem nie był, ale poprawiliśmy, myślę, że na pewno swoją grę. Bramek nie było.
Mieliśmy 7 strzałów, oni 5.
No i oczywiście David Luiz zawodnikiem meczu. Tak, wypaliśmy lepiej, wypaliśmy znacznie lepiej niż oni.
Strzały celne, my 3, oni 1.
Jeszcze musimy trochę pokombinować nad tym składem, co? No Ba jak ma dobrą okazję, ładnie uderzy. To wiemy, ale Ale właśnie, jak do driblingu on się nadaje, a tutaj się ten dribbling przydaje. I to na to, żeby Ba zdjąć na razie i próbować Özilem grać na ataku.
No. Zróbmy tak.
Özil czy Lavezzi? Lavezzi na tym pomocniku ofensywnym się spisuje raczej bardzo dobrze.
Nie. No, dobrze, no. Gramy mecz kolejny.
Mecz z Sunderlandem myślę, że przesymulujemy.
Nie, zagrajmy, bo 3 punkty się zawsze przydadzą.
Nie, przesymulujemy, tak, nie możemy wszystkiego grać. Ja chcę sobie przesymulować odpoczynku trochę.
Chociaż... Aha, dobra, okej.
Dla nas i w ogóle.
To niech Ba gra.
Nie gra Ba?
No, w tym meczu akurat niech zagra, jak mamy symulować.
Dobra, niech zagra Ba, co za mam jakąś wiadomość. Nie, dobra. Symulujmy ten mecz. Arsenal Londyn kontra Sunderland. Zaczęli. I pierwsze 10 minut bezbramkowe, nic się nie dzieje. I Bar, bo w 16 minucie trafia, Arsenal prowadzi 1-0.
I dwie żółte kartki.
Tak, dla Kościelnego i dla Lavezziego. I po pierwszej połowie Arsenal prowadzi 1-0, zmiany wchodzą. Ramsey wszedł za Ba. Lavezzi zdobyła drugą bramkę w 60 minucie i...
Po minucie odpowiada Sunderland.
Tak, ale jest 2-1 dla nas cały czas, jest dobrze. I tak skończył się ten mecz. Arsenal wygrywa 2-1. Jest zwycięstwo. Jest zwycięstwo.
3 punkty.
Mamy 14 miejsce już.
Przed Liverpoolem.
Pniemy się do góry. Tak.
Gramy mecz?
Ze Stoke?
No.
Nie, symulujemy. Nie jara mnie mecz ze Stoke.
Okej.
<laughs> Niestety. Mam jakąś wiadomość. Od Sania, dzięki trenerze, fajnie. Więc ze Stoke symulujemy. Jak sobie poradzi ze Stoke Arsenal. Ale Ba był bez bramki chyba, nie? Z Sunderlandem.
Zszedł.
No, za Ramseya, no tak. I Barbo!
Barbo.
7 minucie. I Barbo dobrze polecaliście, dziękujemy wam za to.
Mhm.
Sania, żółta kartka. Sanię trzeba wymienić, to wiemy. I pierwsza połowa znowu 1-0 się kończy. A nie, jeszcze Ba w 45 minucie dobija.
Brawo.
2-0 prowadzi jej Arsenal teraz. I szkoda, że nie możemy robić zmian na przykład jakiś tutaj podczas symulacji.
Mm.
I Ba, jeszcze druga bramka w 83 minucie i ostatecznie 3-0 wygrywa Arsenal. No i teraz Ba sobie radzi bez nas. Czyli, że jak symulujemy, gra Ba, a jak my gramy, gra Özil.
A. No. To wchodzi Özil, no.
Tak. Ale co to za klub?
Nie wiem. Pańska praca.
Zadowolenie, jest! Piona! Okej. Jest, są z nas zadowoleni. To jest Oxford United. To jest klub z niższej ligi.
Gramy?
Możemy ich wysoko ograć, albo możemy uniknąć nudnego meczu.
O, puchar.
Nudnego.
Znaczy słabego przeciwnika możemy uniknąć. Swansea też by trzeba było przesymulować, bo mi się nie chce z nimi.
Ze Swansea możemy tylko... Ale teraz grajmy. O tak.
Dobra, to gramy z tymi ze Swansea, symulujemy.
Tak.
Tak, czyli dobra. Wpuśćmy Özila.
Dobra, okej.
To jest nasz zawodnik, to jest Mesut Özil. Trochę nadrobili nam tutaj zawodnicy podczas symulacji, więc możemy przegrać. Ale nie, myślę, że... A nie, to jest puchar.
Mhm.
Nie przegramy spokojnie. To jest dwumecz chyba jak coś nawet. Tak? Nie, to nie jest dwumecz.
To jest mecz pucharowy zwykły.
Tak.
Znaczy...
Capital One. Tak więc... Runda trzecia już? A kiedy była pierwsza i druga?
<laughs> Nie wiem.
Dobra, w takim razie...
No dobra, gramy.
Zaczynamy. Mam nadzieję, że tutaj nasi zawodnicy z Özilem na czele dadzą nam zwycięstwo. Starczy ci. Gramy.
Dzięki. Dobra, zaczynamy.
I Barbo. I Barbo.
Özilem wchodzę. Spójrz.
Spokojnie. Do Chamberlaina. Tutaj Sania.
Widzę, widzę.
Sania. Sania. Z Lavezzi. Tył. Özil. I Walcott!
Rzuć.
Rzucił się na szczupaka i mamy rzut rożny. Nawet chyba. Dokładnie. Chamberlain będzie dośrodkowywał. Chamberlain dośrodkowanie. Nic z tego.
Podaj.
Wilshere. Wilshere na razie nie mam jak podać.
Podaj, podaj, podaj. A dobra.
Wilshere się utrzymuje. Podanie do Chamberlaina. Chamberlain spalony.
Spalony. Dobra.
I Barbo. Tam masz Özila. Mesut Özil. Mesut Özil do Ibarbo.
Jeszcze raz.
Ibarbo strzelaj. Ibarbo uderzenie, bramka.
Bramka.
Wreszcie strzelamy. 12 minuta i Barbo asysta Mesuta Özila. I co?
Piękny gol.
I Barbo się spisuje na razie chyba lepiej niż Ba. Chociaż Ba na początku robił dobre wrażenie, potem już może niekoniecznie.
O wiele lepiej według mnie. O wiele.
Potrzebny nam był w końcu jakiś szybki napastnik, zwinny w ogóle, nie?
No.
I Chamberlain przejął piłkę.
Dobra. Jestem.
Chamberlain, Chamberlain do Ibarbo. Tam masz, czekaj, Özila z tyłu. No dobra.
O. Nie udało się.
No nie. I podaj. Lavezzi.
No i Barbo.
Ibarbo Sania. Albo dobra. Podał do Ibarbo Sania na skrzydło. Sania, Sania, dobra.
Ej, podaj, podaj.
Sania. Dośrodkowanie i ponad bramką teraz.
Ale i Barbo był niekryty. Spójrz.
A no. Nie widziałem. Ale dobra, dośrodkowanie też nie było złe. I Barbo. I Barbo. I Barbo, wysuń się tam. I Barbo do Walcotta. Walcott do... Albo tu masz niekrytego, tu.
Podaję.
Dobra, Özil, Özil.
Jeszcze raz podaj.
Do Lavezziego, Lavezzi, uderzenie! Broni bramkarz, mamy rzut rożny.
Dobra. Chamberlain będzie dośrodkowywał. Chamberlain dośrodkowanie. David Luiz. Nic z tego. Z rzutu rożnego jeszcze nic nie strzeliliśmy, nie?
Tutaj, podaj, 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 podaj. Hmm?
Z rzutu rożnego jeszcze nic nie strzeliliśmy, a teraz niecelne uderzenie Wilshera z prawej nogi. Czemu z prawej uderzył, jak lewą ma lepszą?
No nie, właśnie dużo, dosyć sporo mam okazji z tego różnego, ale no nie udaje się.
Nie udaje nam się tego wykorzystać. Może za niskich zawodników trochę mamy.
No nie są wcale tacy niscy niektórzy, no ale no.
Nie wiem, Kościelny. Kościelny! Ups. 3 minuty doliczone do pierwszej połowy.
Ale tylko 1-0.
Czy Arsenal coś jeszcze strzeli? Spokojnie, mamy jeszcze czas w drugiej połowie. Ale dobrze by było mieć tą większe prowadzenie, takie pewniejsze jest. I Barbo teraz przyspiesza i został od razu zablokowany. No dobra. Sędzia zaraz powinien zagwizdać. Wygrywamy pierwszą połowę. Jeszcze jest druga, teraz Lavezzi przyjmuje Lavezzi, Lavezzi, Lavezzi.
Podaj. Podaj, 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 podaj.
Do Wilshera, Wilshere podaj do... Wilshere strzela, prawa noga znowu była.
Aj, no. On jest lewo może.
Tak, ta jego prawa jest dość słaba. No dobra.
No.
Mamy rzut rożny, o. Czyli dobra, czyli to nie był jednak taki jego strzał. Teraz wybicie bramkarza przeciwników i Theo Walcott.
O. Koniec pierwszej połowy. 1-0.
Dobra, prowadzimy, prowadzimy, jest dobrze. W pucharze myślę, że awansujemy, nie?
Tak.
Powinniśmy spokojnie dać radę. Czy jakieś zmiany proponujesz? Ktoś grał słabo?
Nie, właśnie, nie, nie, wszyscy.
Chyba wszyscy się bardzo dobrze spisywali. Na razie zmian nie potrzebujemy, chyba że już będą naprawdę bardzo zmęczeni.
No. Chociaż ja bym wprowadził B. Ba.
Ba?
B, B, tak.
B. Ba. Ba. Mhm. Możemy, możemy. A kto bramkę zdobył?
I Barbo. I Barbo.
A i Barbo, dobra. Ba możemy wprowadzić. I zobaczymy, jak nam się teraz Ba spisze tutaj. Za Ibarbo go... Nie, za kogo ja go wprowadziłem?
Nie, za tego.
Za Ezila?
Tak.
Oby. Za Ibarbo go wprowadziłem.
Boże.
Oj, mój błąd. Przepraszam. Ale dobra.
Dobra, może Özil też coś strzeli.
Zobaczymy, oby.
Znaczy, no w sumie Özil, no tak.
Albo Ba. I Lavezzi, Lavezzi do Ba. Demba Ba, utrzymał się Demba Ba. Demba Ba, ale brakło tu szybkości w tym momencie.
Ale nie dobiegł nawet do pola karnego, jest strasznie wolny. Nie podoba mi się to.
No niestety. On musi dostać dobre dośrodkowanie albo podanie gdzieś blisko pola karnego, wtedy jest dobry.
Podaj.
Walcott. Walcott, podanie teraz do Ezila. Tu wycofaj, wycofaj. Jest Lavezzi.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Lavezzi i.
Cofnij, cofnij, cofnij.
Staram się, Lavezzi do Ezila. I Özil. Dobrze, dobrze. Ba.
Z lewej nogi starałem się strzelić.
A właśnie. Zapomniałem, że on jest lewonożny. Lavezzi przejął piłkę, Lavezzi, świetnie, Lavezzi, Lavezzi, Chamberlain, strzał!
Podaj, podaj.
Chamberlain! Broni bramkarz.
Mogłem po ziemi.
Dobra. To i tak miał mało miejsca na to wszystko. Będzie rzut rożny jeszcze dla nas.
A i to mocno chyba, ale zobaczymy. I jest bramka!
Bramka kościelny.
Kościelny, wreszcie z rzutu rożnego coś strzelamy. Ej, i wreszcie wygramy jakiś mecz w tej karierze. Nasze pierwsze takie zwycięstwo wywalczone ze słabym klubem.
Ale szkoda, że z takim klubem, no właśnie.
No a no co tam. Zwycięstwo to zwycięstwo, nie liczy się z kim. I teraz Oxford atakuje.
Nie ma komu dośrodkować.
I dobrze. Dobrze, dobrze. Nie jest jeszcze źle. Teraz będzie bramka z ich strony. No nie, broni Szczęsny jednak. Dobrze, złapał. I kontuzja tam zawodników Oxfordu.
No dobra, przyjęcie.
Ezila masz. Dobra, Lavezzi, Lavezzi, z tyłu bardzo.
Jeszcze raz doba, doba, doba.
Lavezzi uderzenie z daleka. Będzie rzut rożny.
Właśnie o to chodziło. Obrońców ściągnęło się.
A no może tak. I Chamberlain. Dośrodkowanie. Nic z tego tym razem. Jack Wilshere, lewa noga wreszcie i nic z tego.
Strzel od razu.
Prosto w obronę. Ale piłka będzie spokojnie nasza. I tam masz Chamberlain, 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 Doba.
Jestem, ba, doba.
Dobrze, Demba Ba, uderz, uderz, Demba Ba, uderzenie. Kolejny rzut rożny dla nas. Może teraz nam się uda to wykorzystać. Ty dośrodkowujesz. Dawaj, Chamberlain.
Czekaj.
Jest już zmęczony, patrz na niego. Zapomnieliśmy o zmianach jakichś, ale ach!
Aj, szkoda.
Łapie to Clark.
Czekaj. Ej.
Przejmuje piłkę Walcott. Özil.
Aj, nie ma bramki.
Będzie rzut rożny. Nie będzie rzutu rożnego. A będzie rzut rożny.
Aj, będzie. Clark.
Dobrze. Dobra, mamy szansę. Dawaj, wrzuć teraz. Tak bardziej, żeby od bramki odeszła. Znowu do Clarka.
Za bramkę chciałem, właśnie tam do jedenastki. Kto miał jedenastkę? Ezil.
No, chyba tak. A dobra, to już jest nasza wygrana. Sędzia gwizdże.
2-0.
Udało się. Nasze pierwsze zwycięstwo w tym trybie kariery, czyli...
Symulujemy jeszcze jeden mecz i kończymy odcinek, czy?
Tak, symulujemy ze Swansea. W sumie to zaraz zobaczymy, kiedy gramy jakiś lepszy mecz. Sania zawodnikiem meczu, patrz. Nie, to nie Sania zawodnikiem meczu. Clark!
U nich.
No ale w sumie ale u nas Sania był najlepszy. Ale w sumie Clark sporo piłek obronił.
No.
Dobra. W takim razie jeszcze przesymulujemy mecz ze Swansea. Kościelny, ten facet potrafi grać.
No, ładną bramkę z rzutu rożnego strzelił.
Tak.
Główką.
Diaby zagra... A, Diaby, sprzedaliśmy go do Swansea. Dobra. Konferencja prasowa, nagroda w turnieju. 2000 dostaliśmy, wow.
Wow.
Niesamowite. W sprawie mojego czasu na boisku. Arteta chce zagrać, wiesz? Dam mu szansę ze Swansea?
No. A w sumie my nim nie gramy, to tak.
Myślę, że...
Daj za Ezila?
No dobra. Ba. No ba, nie?
A.
I...
Daj za Wilshera, no.
Wilshera. I... Chwila.
A w ogóle Wilshera bym zdjął. Dał Artetę.
No zdjąłem go. Ale tak ogólnie na cały czas jak gramy.
Wiem, ale no.
Możemy spróbować. Możemy spróbować. Chociaż Arteta też jakoś super nie gra. Nie?
No nie.
Nie, no ostatnio chyba nim graliśmy, nie?
A i szybki <laughs> też on nie jest tutaj.
A dobra. Nie, dobra, to nie, jednak nie zmieniam zdania.
Dobra, damy mu szansę, zobaczymy, jak tutaj się sprawdzi. Jeszcze chciałem za Chamberlaina, który jest troszkę zmęczony, chciałem kogoś prowadzić. Kogo proponujesz? Cazorla?
Ta.
No, w sumie. Cazorla. I dobra. Takim składem Arsenal zagra ze Swansea. Gram na wyjeździe. Mamy już 8. miejsce. A czekaj, jak wygląda tabela ogólnie?
No i dobrze. Z 19.
Ale patrz, nie idzie nam za źle. Manchester United jest przed nami na 7. Ogólnie Chelsea pierwsze, Newcastle drugie.
Chelsea.
Który jest Swansea?
Everton, Chelsea.
Swansea jest od 14. Tottenham szósty. No w sumie to jest BPL. Tutaj się wszystko jeszcze może zdarzyć, nie?
Dokładnie.
To jest liga, w której dużo się dzieje. Tak więc Arsenal rozpoczyna mecz ze Swansea. I od razu w czwartej minucie była żółta kartka. 20 minut bezbramkowo. Pół godziny bez bramek już. I żółta kartka. I Barbo w 39 minucie Arsenal prowadzi 1-0. Świetnie, zmiany zaczynają wprowadzać też przeciwnicy. My też. Ramsey znowu wszedł za Ba. Nie wiem, czemu taka zmiana jest ciągle.
Czerwona kartka.
Dla kogo? A, dla nich. I jeden... A, jest Ramsey.
O.
Dobrze, Ramsey strzela. I 2-1 wygrywa ostatecznie Arsenal. Już myślałem, że będzie ciężko, jak tam się strzelili. Ale okej.
A, szybko nadrobili w ciągu 3 minut.
Siódme miejsce. Tottenham spadł na dziewiąte.
No i dobrze, nie lubi.
Weź tego pada, coś, bo nie mogę nic zrobić.
No i czekaj, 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 dobra, dobra.
Dobra. West Brom. Symulacja.
No.
Zobaczymy w ogóle nasz kalendarz. Tutaj
Ogólnie fajnych meczy nie widzę. Ten o puchar możemy grać z Liverpoolem.
z Liverpool, Manchester United. Arthur Burns. Dobra. Dalej. O, puchar możemy zagrać potem następny, nie?
Możemy grać. Mhm.
Chamberlain w sprawie najbliższego meczu.
Jestem naprawdę w dobrej formie, dlatego trochę martwi mnie, że jestem na ławce.
No, damy go, nie?
Tak.
To było tylko chwilowo, bo był zmęczony. Gdzieś tu nam ciągle daj, bo tu mam myszkę gdzieś, dobra, trzeba ją stąd usunąć. Arteta chyba dobrze zagrał.
No nie wiem, nie wiem.
Zostawiamy go?
A dobra, zostaw go na a, bo nie wiem co.
Bo miał strzałkę w dół, a ta ma w górę. Znaczy nie ma żadnej.
No.
Dobra, Cazorla za Chamberlaina. Może Chamberlain się w końcu zacznie rozwijać. Oby. I symuluję mecz z West Brom.
I po tym meczu już kończymy.
Jeszcze jeden przesymulujemy. Chyba że na początku następnego odcinka będziemy symulować.
Nie, to fajnie by nie wyglądało za bardzo. Chociaż, no dobra. Jeszcze jeden mecz przesymulujemy.
Zobaczymy. David Luiz żółta kartka i David Luiz bramka. Świetnie. Pewnie po rzucie rożnym.
Aha.
I Arsenal 1-0 po pierwszej połowie.
Kontra. Pierwsza połowa 1-0.
Druga się zaczęła. O, wyrównanie. Mulumbu. I dawaj Arsenal. Arsenal i Barbo.
Brawo.
73 minuta, Arsenal prowadzi 2-1 i kolejny mecz skończony.
I Barbo był bardzo dobrym wyborem.
Tak. W sumie to widzowie nam go zaproponowali.
Szybki, dobry. Tak.
I szacunek.
Tak, tak. I co my tu jeszcze mamy? Zawodnicy nieobecni. Gdzie jest mój telefon? Bo coś tutaj buczy. Niefajnie. Trzeba go odłożyć. I ostatni mecz. Dziękuję bardzo, no spoko. On ma 20 lat obecnie. Arteta jednak nie. Znowu strzałka w dół mu się pojawiła.
A jeszcze się nie rozwinął?
Kto? Chamberlain?
Chamberlain.
Jeszcze nie bardzo. Z Norwich. Który jest Norwich? Mamy już 8. miejsce, mamy.
14.
Przecież wygraliśmy. Mieliśmy 7. Dobra, mamy może mniej bramek mamy na plusie, no, niż Everton. Dobra, w takim razie Norwich jest 14, symulujemy.
I co jest później? Jaki mecz?
Następny mecz jest z... Pucharowy chyba. Tak mi się wydaje, nie wiem. Pucharowy zagramy.
Ale to już nie w tym odcinku.
Tak, pucharowe będziemy grać.
Arteta już...
Tutaj Wilshere wejdzie, niech może.
Aj.
Wilshere czy...
No Wilshere.
Wilshere i...
Arteta coś nie za bardzo.
Nie bardzo właśnie, strzałka w dół mu się pojawiła, czyli że zagrał raczej słabo. Dobra, mecz z Norwich. Arsenal kontra Norwich City. I rozpoczęli. To czuję, że sporo meczy będziemy symulować w tej karierze, ale to dobrze, szybciej... O, Baz do bramkę w 12 minucie.
No i dobrze.
Szybciej ogólnie przejdziemy do następnego sezonu, będziemy więcej zmian robić i będziemy grać w końcu w Lidze Mistrzów, bo teraz Ligi Mistrzów nie mamy włączonej.
Ile, no, zawodników trzeba będzie. O. Oj.
Zapomnieliśmy w sumie, mogliśmy włączyć.
Tylko trzeba się jeszcze zgrać ze sobą.
No dobra. 60 minuta, nadal 1-0 prowadzi Arsenal. Żeby nam tylko nie strzelili w końcówce. I 5 minut do końca i Arsenal wygrywa ostatecznie 1-0. No mecz raczej ciekawy chyba nie był, jak na początku strzelili. No i tak, brakło nam miejsca na dysku. Mecz z Norwich zakończy się 1-0. No po bramce Ba tylko na początku. A to jeszcze mecz pucharowy tutaj nie jest.
Jesteśmy czwarci w tabeli.
Tak, czyli dobrze gramy. Dobry zespół.
Dobrze symulujemy.
<laughs> Dobry zespół zbudowaliśmy. Dzięki, trener. Czy możemy zamienić parę słów?
O.
No, chcę odejść. A my chcemy go sprzedać.
Dobrze. I bardzo dobrze.
<laughs> Dobrze. Więc sprzedamy go w zimowym oknie transferowym.
Aha.
I wymienimy na kogoś lepszego. Mecz z Crystal Palace.
Ale chociaż nie będzie kogoś... Ej, sorki. Na ławce nie będzie kogo postawić.
Dobra. Nie no, kogoś jeszcze kupimy. Mamy jakiegoś na ławce prawego. Czekaj, pokaż mi tabelę. Z kim gramy? Z Crystal Palace, czy jakoś tak. Ich tu nawet nie ma. Oni są 19 miejsce.
O.
Nie chcę mi się z nimi grać. Chcemy grać jakieś większe wyzwania, bo pucharowe mecze to on był łatwy, dlatego wygraliśmy. Chcemy się sprawdzić w jakimś większym meczu. Na przykład z tym Manchesterem w końcu, nie? Dlatego zobaczymy, jak sobie teraz Arsenal...
Oj, z Manchesterem będzie ciężko.
Tak, będzie ciężko, ale to jest wyzwanie. Będziemy trenować jeszcze przed tym odcinkiem z Manchesterem. I mam nadzieję, że się uda. Dobra, tutaj... A, Wilshere w pierwszej minucie dostał żółtą kartkę w ogóle, patrz. No i pierwsza połowa bezbramkowo.
Mhm.
Zaczęła się druga.
Aż dziwne.
Czy właśnie... Czy któraś ze stron w końcu zdobędzie bramkę?
No, czekamy.
Ba, wierzę w ciebie.
O, i Barbos szedł.
A.
Nie, ej, bezbramkowo, 0-0 Arsenal kończy to spotkanie.
Mogliśmy grać mecz. Ten mecz bym zagrał, pucharowy.
Nie wiadomo, ale zagramy pucharowy, ze Stoke gramy.
Tak.
Spokojnie. Ze Stoke gramy. Obrona nam się troszkę zmęczyła, ale oni przeżyją, dam radę, najwyżej ich zmienimy w połowie. Co my tu mamy? On znowu nam dziękuję? To było coś dziwnego, dobra.
No, on jest dziwny.
Dobra, w takim razie to by był chyba koniec.
Kończymy, no.
Następny odcinek zaczniemy od meczu ze Stoke City pucharowego. Oni nie są aż tacy źli i potem mecz z Liverpoolem.
Fajny mecz będzie.
Tak, fajny będzie, jeśli nie przegramy.
Jeszcze Suarez jeszcze w Liverpoolze?
Tutaj raczej tak, raczej tutaj jest. Tak więc dziękujemy za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nareszcie udało nam się wygrać. Pozdrawiam, cześć.
Siema.